Oui, mes frères et sœurs, nous sommes ici pour pleurer et demander pardon à Dieu pour nos fautes, individuellement et collectivement.
O tak, bracia i siostry, jesteśmy tutaj, aby płakać i prosić Boga o przebaczenie za nasze winy, indywidualnie i zbiorowo.
Mais la meilleure façon de pleurer est le courage d'apprendre le chemin de la repentance et de la conversion qui ouvre des voies de réconciliation, de guérison et de justice.
Ale najlepszym sposobem takiego opłakiwania jest odwaga, by wejść na drogę pokuty i nawrócenia, która otwiera drogę do pojednania, uzdrowienia i sprawiedliwości.
L'évangile d'aujourd'hui parle de la lutte de Jésus contre le démon, Belzéboul.
Dzisiejsza Ewangelia mówi o walce Jezusa z diabłem.
Cela nous rappelle que le diable est toujours là.
Przypomina nam, że diabeł jest zawsze obecny,
Satan est toujours présent et actif dans notre monde.
że szatan jest aktywny w naszym świecie.
Sa force réside justement dans la stratégie de se faire oublier et d'apparaître sous les formes les plus séduisantes et les plus rassurantes.
Jego siła tkwi właśnie w strategii polegającej na tym, by o nim zapomnieć i by przejawiał się w jak najbardziej uwodzicielskich, a zarazem uspokajających postaciach.
Connaissant bien sa proie, le diable lance ses attaques à partir des réalités les plus sensibles.
Dobrze znając swoją ofiarę, diabeł atakuje w najbardziej wrażliwym punkcie.
Comme le disait si bien le pape Benoît XVI, le malin cherche toujours à ruiner l'œuvre de Dieu en semant la division dans le cœur de l'homme, entre le corps et l'âme, entre l'individu et Dieu, dans les relations interpersonnelles, sociales et internationales.
Jak słusznie zauważył papież Benedykt XVI, zły zawsze stara się zrujnować dzieło Boże, siejąc podział w ludzkim sercu między ciałem a duszą, między jednostką a Bogiem, w relacjach międzyludzkich, społecznych i międzynarodowych.
Le maléfique, le démon sème la zizanie, la discorde et la division.
Zły demon sieje konkol, podziały i niezgody.
Mes chers frères et sœurs, si nous avons le courage de regarder notre réalité actuelle en tant qu'Église, il ne sera pas difficile de constater à quel point le malin est à l'œuvre et influence notre façon d'être et d'agir.
Drodzy bracia i siostry, jeśli odważymy się spojrzeć na obecną rzeczywistość naszego Kościoła, nie trudno dostrzec, jak mocno działa zły i wpływa na nasz sposób bycia i działania.
Le malin, le diable, veut nous voir divisés.
Zły diabeł chce nas podzielić i może nawet wykorzystać niektórych z nas do własnych celów, aby powiodła się jego misja.
Il pourrait même utiliser certains d'entre nous pour sa cause, pour réussir sa mission.